Widzowie, dzisiaj rozczesamy moje takie jakby plastikowe włosy. Ja mam taką fryzurę, taką plastikową. Weźmy grzebień. Ja stoję na sedesie, bo ten nie dosięga. No i kurde, nie mogę włożyć. Ałaj. Boli mnie strasznie. Weźmy szczotkę. Mojej mamy jest. No plastikowo strasznie. Nie mogę tego rozczesać. Widzowie, czemu ja wam cały czas tam pokazuję? Nie mogę. Dobra, jest tak. Spróbujemy teraz tak to rozczesać. Żebykiem. To strasznie boli. Aha, dobra. Po co ja to rozczesuję? Przecież za chwilę ten. Jednak odebrać moją siostrę cioteczną. Jedę mam odebrać moją siostrę cioteczną. I też to będę chciał nagrać. Jeśli mama mi pozwoli wziąć telefon. No ale muszę zrobić ałaj. Muszę zrobić tą fryzurę od nowa. Ja pierdziu. Tutaj mam taki spray, który widzieliście, jak byłem na wakacjach. Ciocia mi go tam kupiła. Teraz wyjmujemy mój żelik. Specjalnie bez zakrętki, trochę już zużyty. Specjalnie go położyłem bez zakrętki, bo ten, bo się nie kleił. Ja go właśnie użyłem. Dobra. Żeby nie. Zaciskamy tego trochę. Dobra, klei się jak super glue. Nie wiem, czy mnie widzicie, ja to tak rozsmarowuję. Teraz się będę patrzył. Widzą, obsmarkałem się. Dobra. Dobra, ale nie róbmy min. Kurde, no nie umiem. Dobra, nie pytajcie się, czemu tu kładę stopę, bo nie dosięgam, jestem za niski. Bierzemy i moczymy włosy.
Dobra, to będzie wszystko. Jezu, wyglądam strasznie. Się potargałem. Prawie się zabiłem. Uznamy, że tego nie było. Nie pytajcie, jak ja wycieram te włosy. No zaraz mi wyschną. Dobra, to już powinno być. Ja sobie to podstawię. Tam zawieźmy ręczniczek. Dobra, jest ten strasznie. Ale się rozczesał. No i po fajnie. Czesanie. A, zapomniałem, że tam też to robię. Weźmy jeszcze. No. Sprawdźmy, czy są czyste. Jak robicie po kąpaniu, jak myjecie włosy, to sprawdźcie zawsze, czy jak tak ciągniecie, czy jak albo tak lekko, to czy wam piszczą, to znaczy jak tak skrzypią jakby, to znaczy, że są czyste. A mi właśnie skrzypią, tak <laughs> skrzypią, piszczą, tylko że wy tego nie słyszycie. Wczoraj byłam u fryzjera i mam specjalny styl. Zawsze w sumie go miałem, jak się czeszę. Tylko na wakacjach się czeszę inaczej. A na wakacjach, kurde, z tyłu też. Ale z tyłu to nie. Na wakacjach to się tak czesam. A teraz się czeszę tak. Tak. Czemu ja się patrzę na lustro, a nie na was? No w sumie, bo to muszę.
Jak ja wyglądam. Pokażę wam, jak pani fryzjerka mnie ten szarpała mi tak. Wzięła jakąś swoją specjalną pastę i mnie tak szarpała. Te włosy sobie tak bra. I to szarpała, że mi chciała chyba wyrwać głowę. Teraz weźmie ten magiczny żelik. Dobra, żelik jest. Nienawidzę go wyciskać. I nie piszcie mi w komentarzach, żebym go zakleił. Jakie zakleił, zakręcił. Dobra, widzowie, ktoś do nas zadzwonił. Ja poszedłem ten otworzyć. Ja pierdziu, mi się całe te ręce, palce kleją. Ja pierdziu. Dobra. Zamknijmy drzwi, żeby nikt nam nie podglądał. Tej rączki. Bierzemy nasz magiczny ręczniczek. Wycieramy trochę. Się zmoczyli. Dobra. Już jakoś wygląda. I też wam to nagram. Nara.